Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Shepard. Przedstawiam Wam G T A pięć na Xboxa One'a. Tak, premiera była już wczoraj. Ja ją od wczoraj już mam. To jak widzicie, mm, zmienił się nam kompletnie, y, tryb wyboru postaci. Tak, y, to jest moja pierwsza postać, jakąkolwiek stworzyłam w G T A, właśnie ta kobieta. Mm, na tej kobiecie, jak po raz pierwszy uruchomiłam grę, miałam możliwość edytowania jej wyglądu. Podejrzewam, że i to samo będzie w, e, w tym oto mężczyźnie, dlatego też zaprezentuję Wam, jak to wygląda. No wychodź. <laughs> Fuck you. Tak. Oh my fucking god. On jest łysy. No nie, przecież takie ładne włosy. Tak. E, tak jak widzicie, mamy możliwość i to jest tylko i wyłącznie raz, bo już później tego nie możemy. Jak widzicie, mamy możliwość edytowania swojej postaci, czyli możemy kompletnie ją zmienić. Możemy wziąć sobie kobietę, ale zostaję przy mężczyźnie, ponieważ kobietę już mam. Mama Jasmine. Zobaczymy jakieś inne ma matki. Dużo jego nie zmienia. Ale zobaczymy, może ojca zmienimy. Nie. Nie mam nic do czarnoskórych, tylko po prostu nie podoba mi się jego twarz. Nie. Ten też nie. O. Zostanie ten, no wygląda na takiego przystojniaka. No oczywiście cechy bardziej męskie wezmę, tak? No bo to w końcu mężczyzna, tak? Czyli taki męski ma być. Chociaż zobaczymy podobieństwo do matki. Nie, to taki laluś wyjdzie. Weźmy tak troszkę tego, troszkę tego i tak samo z karnacją. Rysy, brwi. Tylko jeszcze, żebym ja e, zdjęła okulary. Rysy, dobra, brwi. O mój Boże.
A i tu mamy... A nie, to nie tu. O tu. I tu jak widzicie możemy sobie dowolnie edytować to. Oczy znużone, szerokie. Weźmiemy standardowe. Nos. To wszystko zostanie, nie będę go zmieniać. Chociaż może troszkę. Profil brody. Niech taki będzie. Policzki. Poniekąd to przypomina troszkę Simsy, bo w Simsach też tak można. Właśnie sobie bardzo szczegółowo edytować swoją postać, swojego Sima. Tutaj też właśnie Rockstar zapowiadał, że będzie taka, będzie możliwość mm, będzie możliwość właśnie zmiany, yy, zmiany, mieć wpływ, ma, będziemy mieli wpływ na yy, wygląd swojej postaci. Yy, no i tak to jest, mamy totalny wpływ. Możemy zrobić yy, co chcemy. Chude, długie, wygolone dwie linie. A weźmiemy długie, gęs-, zarost gęsty, niedbały. Nie, weźmiemy ten gęsty, niedbały, bo tak jakoś <laughs> bardziej przypomina jakiegokolwiek mężczyznę. Nie, wąsy. O matko boska. Gęsty, niedbały. Odbarwienie skóry ja nie chcę, bo po prostu on się strasznie wygląda. Brak. O, ma-, nie. Odbarwienia skóry, tak jak widzicie, są zauważalne zmiany. Jakieś syfy, wągry, krosty, odra i tak dalej. Karnacja. Możemy sobie wziąć alkoholik. Nie, ale nie przesadzajmy. Aż tak nie oszpecajmy swojej postaci. Oczywiście piegi można sobie wybrać. Uszkodzenie jakiejś skóry, papier ścierny, łaty, jakieś szorstkie i tak dalej, i tak dalej. No, w-, w-, jest to dość ciekawe, jeżeli ktoś lubi się tak mm, bardzo bawić w to.
No i dobra, i to tyle by było na temat tej postaci. Ja ją zapisuję. E, zostawmy Louis. Będzie Louis. No. I tak oto mój mężczyzna jest. Tak. No, fajne to jest rozwiązanie, nie powiem, że nie. Oczywiście tutaj też postaram się Wam zaprezentować, jak wygląda tryb jednoosobowy. Już wcześniej troszkę, już wczoraj miałam okazję się dość, dość dużo tym pobawić. No jest to, jest to bardzo ciekawe. W ogóle ten, ten tryb jednoosobowy to jest pierwszoosobowy, przepraszam, co mi z tym jednoosobowym? Ten pierwszoosobowy rodzaj patrzenia przez grę jest po prostu to tworzy tak jakby nową grę, niby ta sama, a jednak czymś tam się różni. Naprawdę jest to świetny pomysł. Rockstar, brawo dla Was. Bo chyba zostaniecie po raz kolejny okrzyknięci jako jedno, G T A zostanie okrzyknięto jako jedno z najlepszych gier. Tak, dostaliśmy tutaj osoby, które wczoraj y, zakupiły tą grę i wczoraj ją zainstalowały lub pobrały poprzez y, Xbox sklep. Nie wiem, czy to jeszcze nadal jest, ale mamy możliwość dostępu do y, rzeczy z wersji kolekcjonerskiej. Takie jak te samochody Hot Knife, Kamel, Cam, Chameleon, czy ten y, motor. Przepraszam. Och. Troszkę muszę mikrofonem poruszać. Czy nawet ten motor Carbon, jak dobrze pamiętam, tak? Carbon. Dostaliśmy młotek, strzelbę beztłukową oraz, czekajcie, jakąś siekierę. O, siekiera to jest po prostu coś fenomenalnego. Ja tu oczywiście pewnie jej nie mam. Jak widzicie, w ogóle zostało inaczej przebudowane koło wyboru broni. Bardzo fajnie to wygląda. Mój wóz został zniszczony. O Boże. Także tak, ja zaraz Wam zaprezentuję. Yy, o tak.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Mm. Weźmiemy sobie tornado. Tak wygląda to, jak się poruszamy
I'll bring it by.
W trybie pierwszy, pierwszoosobowym. Taki jest to widok. Bronie, jeżeli wyciągamy, no to wygląda to tak. Świetnie to wygląda, ale możemy też patrzeć przez lufę. Mm. Fajne to jest. Dobra, biegniemy sobie po naszego samochodzika i pokażę wam, jak wygląda. Eee... O, widzicie? Patrzcie, kierownica się rusza. Wszystkie wskaźniki w środku w, w pojeździe też są ruchome. Czyli no, postarał się Rockstar. No wypadł. Tylko coś się stało z tymi kierowcami, bo tacy bardziej agresywni są. E, nie podoba mi się to, że jak widzicie lusterka nie są takie, jak powinny być, tylko są takie zamglone. Nie widać tak dokładnie tego wszystkiego. Oj, dobra. Dlatego wam tutaj chcę zaprezentować, chciałam głównie zaprezentować wam e, ingerencję w naszą postać, że mamy możliwość e, to, to zrobić. Także tak to wygląda. Zaraz zrobimy jakąś sobie ro- rozwałkę małą, żeby też wam dokładnie pokazać, jak wygląda. O, to jest wysiadanie. Nie no, broń musimy schować. Sobie wchodzimy. O, to jest tak. Yy, młotek, pistolet. Tego nie miałam. O. Yy, dobra, tak. Oczywiście strzelba beztłokowa, tak ona wygląda. Kupimy sobie uchwyt tłumiku, tłumika nie. Yy, tu damy kolor pomarańczowy. No tamtej swojej kobiecie mam. A, tak, siekiera. No to siekiera jak siekiera, tak? Nic nadzwyczajnego w niej nie ma. Dobra. Chodźmy jakiś rozpierduchę zrobić siekierą. Eee. Patrzcie. Widzicie, jak zniszczenia fajnie wyglądają? No i to wszystko. Bardzo szkoda, że, że to dalej nie pęka, że ten murek się nie rozlatuje. Nagle ścięło mi dźwięk. Ale numer.
What? Jakiś samochód zbugowany musi być.
No way!
Wow! <laughs> Bardzo mi to się podoba.
Sweet Jesus!
Realistycznie to wygląda. Chodźmy zaciupać kogoś. No się nie udało kolesia zaciupać.
Jesus!
No chodź, nie uciekaj. Bardzo ciężko się, się biega w trybie jednoosobowym, bo ta kamera tak strasznie lata. Nie można jej wyczuć. Myślałam, że tu ktoś idzie, niestety nikt nie szedł. Czekajcie, chyba słuchawki mi siadają. No, muszę zmienić baterię, poczekajcie chwilę.
Boy, you ain't gonna get sorry. What? Down here. Burgers. Yes, burgers. I tried all that diet mess.
You look amazing. Let's hang out.
I stuff my face with up an atom whenever I blink.
You were supposed to meet me at the Vespucci Canal. What do you mean you're in Mirror Park? What kind of man leaves his wife alone in a foreign city? They have guns here. The damage is done. Just meet me back.
Dobra, słuchajcie, bardzo was przepraszam, po prostu moje słuchawki e, potrzebują baterii.
Asshole! I take kickboxing, asshole.
I co, warto było ze mną zaczynać? No nie warto, ze mną nie warto zaczynać. Dobra, chodźcie tu. Tak wygląda celowanie, o którym przed chwilą wam no, mówiłam. To trzeba, żeby takie celowanie mieć, to trzeba przycisnąć e, lewą gałkę, e, prawą gałkę, przepraszam. Właśnie, ale ono tylko działa w trybie, mm, w postaci jednoosobowej. Żeby patrzeć tam przez różne te lufy.
Bazuki niestety nie posiadam tutaj, no to bazuki wam nie pokażę siłą rzeczy. Au. Uuu, ale dostałam pięknie. Także tak poniekąd troszkę się prezentuje nam G T A. E, więcej jakby takich rzeczy możecie dostrzec, jak ja będę po prostu grała ze znajomymi, e, w coś tam. I myślę, że raczej będzie wam to się podobało. Bo tego pistoletu nie widziałam. To chyba dodali w tym update'cie, co właśnie był. Jest. Trochę jeszcze rozwałki zrobimy. Panie policjancie, pan mnie de- denerwuje i to bardzo, bardzo mocno. No. Także taka mała prezentacja tego. E, jeszcze na swojej drugiej postaci będę wam pokazywać skoki spadochronowe. E, sk-, tak, latanie helikopterem. O, super. Także trzymajcie się ciepło. Ja mam nadzieję, że materiał wideo wam się podobał, chociaż jest, e, dość krótki, chaotyczny. Wiadomo, G T A jest chaotyczne. E, no i tyle. Także trzymajcie się serdecznie i, trzym-, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!